Nazywam się Klaudia Śliwa. Chodzę do ósmej klasy szkoły podstawowej imienia Jana Pawła II, Sadek Kostrza w Sadku. Pan Tadeusz, inwokacja. Litwo, ojczyzno moja, Ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność Twą w całej ozdobie widzę i opisuję. Bo tęsknię po Tobie. Panno Święta, Co jasnej bronisz Częstochowy I w ostrej świecisz bramie, Ty, co gród zamkowy nowogródzki, Ochraniasz z Jego wiernym ludem. Jak mnie, dziecko, Do zdrowia powróciłaś cudem. Gdy od płaczącej matki pod Twoją opiekę Ofiarowany martwą Podniosłem powiekę I zaraz mogłem pieszo Do Twych świątyń progu iść, Zawrócone życie, podziękować Bogu. Tak nas powrócisz cudem na ojczyzny łono. Tymczasem przenoś moją duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko nad błękitnym niemnem rozciągnionych, do tych pól malowanych zbożem rozmaitem, wyzłacanych pszenicą, posrebrzanych żytem, gdzie bursztynowy świeżo. Gryka, jak śnieg biała, Gdzie panińskim rumieńcem Dzięcielina pała, A wszystko przypasane, Jakby wstęgą, miedzą zieloną, Na niej rzadka Ciche grusze siedzą.